Moi kochani, moi kochani bracia i siostry, Manor Lordsy. Zobaczmy, jakiś był update. Jestem, że tak powiem, lekko podekscytowany, ponieważ no, pff, no czekałem wreszcie, aż coś się wydarzy z tą grą. Nowa gra sobie klikniemy. No, oczywiście wam powiem szczerze, że ja będę robił nopka, bo ja w to nie umiem grać, więc jeżeli ktoś oczekuje elitarnego gameplayu, no to I'm sorry, bruda. E, tak naprawdę. O, ale on ładnie wygląda. Mm, dobra, jego nazwiemy mm, Zygmunt. Zygmunt, on będzie Zygmuntem. E, Jego kolor główny będzie żółty. Kolor tu będzie czarny. Zrobimy sobie taką jakby, mm, takiego jakby, o, albo nie, kolor główny będzie czerwony. Okej. Aha. I zrobimy coś takiego, takie coś. Yy, mamy przeciwników trzech. Zrobiłbym ich tak. Ja nie wiem, jak to polega na prowincjach, co tu będzie robione. Zrobiłbym coś takiego na przykład. Boom i odsunąłbym ich jak najdalej, tylko jest to możliwe. Przeciwnik poza mapą nieobecny czy obecny, bo ja nie za bardzo wiem, jak to włączyć. Dam, nie wiem, nieobecny. Częstotliwość napadów średnie. Lata wolne od napadów to dajmy trzy, żeby się rozkręciło. Początkowo obozy rozbójników jeden, limit losowych obozów rozbójników trzy. Początkowa poro... Ty, mo moi drodzy, pogniewalibyście się, jakbym se y, ustawił łatwe ustawienia, bo ja w to nie grałem, cholera wie ile. Wiosna, początkowe zasoby sobie dam y, podwójne. Mm, danina monarsza. Bez podatku? Podwójny? Czekaj, stawka dwa wynosi... Nie wiem, o co chodzi danina monarsza. Danina monarsza jest pobierana corocznie z każdego regionu mającego poziom skromna wioska lub wyższy. Stawka jeden. Wytłumaczy mi ktoś, o co chodzi z daniną monarszą? Ustawić bez, tak? Do, dostawa uzbrojenia tak? Nie, tak. Wymagania mieszkalne zrównoważone, tolerancyjne, wygórowane. No to dam tolerancyjne. Pleśnienie jedzenia wyłączę, żeby nie pleśniało, no bo wiadomo, jeżeli ktoś mnie ogląda, jak gram w takie gry, to dobrze wie, że ja doprowadzam zawsze włoskę, wioskę do głodu. Aprobata średnia kara, mała kara, no to dajmy małą karę, rozmieszczenie studni wody podziemnej, dajmy bez ograniczeń. Zjawiska atmosferyczne, dajmy, cholera, zrównoważone. Gracze będą... Nie, dobra, dajmy to tak, brak. Okej, moi drodzy, jesteśmy gotowi. Rozpocznij. Nowa wiadomość, zjednocz ziemię. Okej, ja bym chciał mapsko zobaczyć. Ja jestem tutaj. Okej, to jestem ja, tak? A fizycznie tutaj są jacyś moi przeciwnicy na mapie? Eee... Ty, kurde, nie ma ludzi na mapie, lol? Czy o co tu chodzi?
Ty, jest, jest obóz, ale to jest namiot bezdomnych. A to jest obóz bandytów chyba, nie? Tak mi się wydaje. Nie, jest obóz. Dziękuję, Alan. Ej, ty, są obozy. Są obozy, to jakoś inaczej działa, mówisz? Kurde, ja nie wiem, jestem w szoku. Dobra, zobaczymy. Ty, jak się wraca do mojego miasta? To jest moje miasto? Nie, gdzie jest moje miasto? Tu jest rozbójnicy? Czyli to nie są rozbójnicy tutaj, ale jaja. Dobra. Ty, no to zaczynamy gierkę. Jeżeli tutaj jakieś porady na czacie, jakiś tryhard, jak się szybko umocnić, to będę bardzo szczęśliwy. Oczywiście szukam tutaj do jasnej cholerki, gdzie jest... Da się jakoś wycentrować mapę na mój obóz? Bo ja nie ukrywam, zapomniałem, gdzie jestem. Nawet nie będę żartował. Na escape naciśnij swoje miasto. Wow! Poczekaj. Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem dokładnie. Hmm. Czekaj, enterem nie. Spacja to jest unpauza. Early access. Czekaj. Ło, ale tu budynków nasrali. Ja pierdzielę, ale tu jest dużo rzeczy. Dobra, zaraz ogarniamy. Wiem, jak się nazywa, tylko ja nie wiem, gdzie jest moje miasto. Zmienimy naz- nazwę miasta i będziemy budowali Będzin. Po prostu. To będzie wielki Będzin. Wiesz, o co chodzi? Naciśnij T. A tu mi widz podpowiedział, patrz, T. T ci normalnie yy, do twojego miasta wraca, ale jaja. Dobra, i teraz tak, nieodsłonięte towary, nieodsłonięte towary i bezdomność. Dobra, czyli trzeba drogi zrobić, tak? Definitywnie. Czekaj, co ja mam za prowincję tutaj? Mm, ryby, kamień, iron i clay. Okej. Czyli, moi drodzy, yy, no tu, kurde, nie mam gdzie się rozbudowywać, a trzeba jakieś początkowe budynki zrobić. Dobra, to poczekajcie. Pole uprawne, ja pierdzielę. I powiem wam szczerze, ja jestem zszokowany, bo ja się boję, nie? W to grać. Autentycznie. Autentycznie jestem przerażony. Czekaj, na początku zrobimy obóz drwali, żeby ścinały kłody. E, tutaj może być kłody ścinane, obóz drwali. Czy tutaj, czy tutaj? Update rozwalił tłumaczenie gry. Mam nadzieję, że to ogarną, nie? Da się tu rotatować budynki jakoś? A tak, w ten sposób, dobra. No to dobra, no to obóz drwali niech mi tu powstanie. Oczywiście, panowie, ja gram na czuja, bo ja tej gry nie ukrywam, nawet nie pamiętam, nie? Mm, tak naprawdę. Zrobimy sobie coś takiego na początku. Taki prosty, prosty jakby kwadrat, to trójkąt. Nie wiem, co, co, co nawet tutaj zrobię. Dobra. Mm, I teraz tak, mam obóz tych, więc chata drwala. Robotnicy ścinają drzewa w pobliżu.
Czekaj, to co ten budynek robi? Poczekaj chwilę, obóz drwali. Robotnicy ścinają okoliczne drzewa w celu pozyskiwania kłód, które są później przechowywane na miejscu. Robotnicy ścinają drzewa na drewno opałowe. No to to by trzeba było troszeczkę w innym miejscu zrobić. To drewno opałowe. Tutaj bym je zrobił. Mhm. Żeby oni tutaj ten... Dobra. Tartak. Robotnicy przerabiają kłody drewna na deski. Chata leśnika. Robotnicy sadzą w pobliżu młode drzewka. Chata zbieraczy, ale nie mam co tu zbierać w tej prowincji z tego co widzę. Mm, obóz myśliwych to tutaj też nie ma na co polować. I jest chata rybacka. No to ja chyba rybaków od razu pierdzielnę, nie? Z bomby. W sensie rybaków to będzie trzeba zrobić... Yy... Czekaj, nie mogę pociągnąć tutaj dróżki? Dlaczego? Grzyby masz u góry. Poczekaj chwilę, kolego. Nie mogę tutaj tego zbudować. Dlaczego? Okej, i co? I teraz chatę rybaka mogę obsrać tu? Nie mogę, mogę tutaj. Kurde. Zbieraczy pozioła podstaw. Poczekaj, bo ja tutaj obserwuję i nie za bardzo wiem, co się dzieje aktualnie. No, ja będę, to będzie ciężki gameplay, bo ja nie jestem, wiesz, zaznajomiony z grą. Może zróbmy tak i dociągnę tutaj drogę w ogóle? Tak, coś tam dociągnę. Okej. Zbieraczy postaw u góry. Gdzieś mówiłeś, że mam grzyby. Tutaj mam grzyby. To tu mam umieścić zbieraczy i zrobić taką długą drogę, ale tu jest długa droga. Tylko że ona się nie łączy z moim imperium. To poczekaj chwilę, zrobimy tak. I zrobimy tak. Postawimy chatę zbieraczy. Tutaj w tym miejscu. I muszę do nich doprowadzić drogę. Tak? Z tego co widzę. Nie mogę tutaj budować drogi, bracie. W tej chacie zbieraczy. Muszę coś takiego zrobić. Okej. Poszło. Dobra. Yy, czego ja jeszcze potrzebuję, kurczę? Ja jeszcze potrzebuję chyba yy, słupek do zawiązywania zwierząt. Tego potrzebować będę dużo. Dobra. Yy. Parcela mieszkalna. O mój Boże, ja to kojarzę. Mój widz mi jakoś bardzo dawno temu mówił, jak się buduje parcele mieszkalne w tej grze. Mm, ja powiem wam szczerze, nie za bardzo pamiętam. To się chyba robiło tak. Robiło się te parcele długie, coś takiego, tylko że, czekaj, coś takiego i je się jakoś resetowało, żeby one były takie, o, takie właśnie coś w tym stylu. Podobno się tak robi, uwaga, nie znam się na tym, huge information, robię to na czuja, nie? Więc podobno takie się parcele robiło mieszkalne. Yy, zbudujemy taką parcelę mieszkalną, spróbujemy to jeszcze rozciągnąć troszkę bardziej, żeby tak trochę więcej, większej tych parcel. Czekaj, dotąd jest, żeby to w miarę równo wyglądało.
Yy, Okej. A tu już nie mogę, bo nie mam drewna. Dobra, tu dwie parcele, nie, tu by były trzy. Dobra, nieważne, okej, dobra. Rozpoczynamy rozgrywkę, zobaczymy, co się wydarzy. Yy, da się tu jakoś zwiększać prędkość? Którym się zwiększa? Przyspieszenie, okej. Ty, ale ja nie mam tartaku, bracie. A tartak by mi się przydał. Mm, tartak przerabia te rzeczy, więc on będzie tutaj stał. Okej, niech się budują. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Moi drodzy, budujemy wielki będzin. Budowa ukończona obozu drwali. A, zapomniałem, że tu się ludzi przydziela do tego. No to na razie na początku do obozu drwali przydzielimy. I gdzie tu, gdzie to jest spis tych rodzin? Tu są rodziny, dobra. Jedna rodzina do drwali, nie? Reszta do budowy jeszcze. Słupek dla zwierząt został ukończony. Okej, oni budują, zapierdzielają, więc to mi się podoba. Kupię sobie nowego woła oczywiście. W razie czego. Bezdomność jest ogromna, ale czekaj, zobaczymy, co z tego będzie, nie? Jeżeli ktoś z was zna się na Manor Lordsach i chciałby, chciałby mi pomóc poprowadzić wioskę do jak najlepszego stanu, no to oczywiście będę wdzięczny, nie? W razie czego. Aha. I teraz tak, tutaj jedna rodzina do tartaku też będzie trzeba ją wrzucić. W sensie nie, żeby umarła w tartaku i ją zabić, zatartakować, tylko chodziło mi bardziej o produkcję rzeczy, bo oni tu ścinają kłody, więc powinno być fantastycznie. Tu muszę też ziutków do ryb wysłać i do rozbudowania parceli. I gdzie... Je, o czekaj, tu jest jedzenie, a tu jest materiały budowlane i mam zero desek, a żeby wybudować parcele mieszkalne, yy, to ja potrzebuję dwóch kłód, a kłód mam cztery. Okej, czyli poczekamy do sześciu, dziesięciu kłód, powinno być fantastycznie. Od razu wezmę dwie rodziny do ryby wrzucę, do stawu, żeby już dwie rodziny zbierały żarcie, nie? Masow, masowo. Masóweczka, żeby była, bo tu jest, widzę, bogate zboże. Co nie? Tutaj też trzeba pamiętać o tych grzybach, jak się wybudują. Zobaczymy. No Będzin już wygląda zarąbiście, nie? Więc próbuję to wszystko wybudować. Czy oni idą w ogóle tutaj te grzyby robić? Chyba tak. Czy oni zbierają w ogóle rybki? A... Zero jabłka, chleb, jagody. Spiżarnia jest pełna, chata rybacka. Ale co to oznacza, że spiżarnia jest pełna? Ty, to dlaczego oni nie mogą tych ryb gdzieś składować? Czy coś w tym stylu? Może spichlerz muszę zrobić. Może oni potrzebują dziesięć kamienia na spichlerz. A ja mam kamień w ogóle? trzydzieści mam kamienia. Dobra, to sobie powinni jakoś poradzić chyba. Dobra, oni ścieli deski. Czy oni produkują dechy? A mam maks ryb. I nie mogę ich użyć. Masz tam ikonkę na jeziorze z postępem łowienia. Widzę, rośnie. Tylko że wiesz, problem jest taki, że to nie pracuje tak bardzo, jak ja bym chciał. Wiesz co, to jedną rodzinę bym ściął, żeby ona też pracowała na razie. Bo spichlerz niech sobie wybudują chłopaki, to będzie fantastycznie. Niech poznoszą rzeczy, niech skład zrobią, niech tego, tego. Przyjdzie rybaków do budowy. No dokładnie, tak, tak, masz rację. Zwalniam rybaków, mam trzy rodziny wolne.
Będzie dobrze, ale o co wam chodzi? Co, co wy piszecie D dwukropek? Czekajcie, jedną do rodziny do spichlerza, tak? Mam przydzielić. I dzięki temu ona powinna organizować te ryby chyba, czy coś takiego. I skład jest. Więc aktualnie jest fantastycznie. Budowa skład, budowa spichlerza się zrobiła. W chacie rybackiej? Czekaj, oni idą do chaty rybackiej. Teraz po co? Okej, biorą ryby teraz i je będą znosili chyba do spichlerza. Okej. E, nieodsłonięte towary. No ale to tutaj jest składowisko. No to ja mam skład i mam, nie mam rodziny w składzie pracującej. No to musiałem dodać jedną rodzinę, nie? E, jak to tu wygląda? Kłody drewna, ale zero desek. Niestety. Coś słabo pracują niewydajnie. Czy nie mogę wprowadzić jakiegoś zamordystycznego, komunistycznego dekretu, który zniewoli tą ludność praktycznie? Nie ukryw... O, i teraz zbierają to. Członkowie dołączyli do twojego z osadników do parceli. Co? Ale czy ja dostałem jedną rodzinę, tak? Czy nie? Dobra, o, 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 właśnie. Tu mam parcelę, prawda? Trzy. Na czym powinienem się skupić na początku? Bo tutaj mam trochę pieniążków. Yy, mógłbym to za kłody zrobić ogród warzywny. Czy ja bym chciał ogrodów warzywnych nasrać, żebyśmy mieli się utrzymywali z warzyw? Yy, czy coś w tym stylu? Czy to by było, że tak powiem, pojętne dla mnie, czy... Bo tutaj mogę zrobić powiększenie przestrzeni mieszkalnej. Hmm. Nie wiem, czy wziąć to, ale nie mam desek z drugiej strony. Kurde, zastanawiam się, a pytam się was, bo wy pewnie już ograliście ten update wszerz i wzdłuż. Więc nie wiem, no na razie powiększę parcelę mieszkalną, to, to się wy- wydaje logiczne do zrobienia. Mm, nieodsłonięte towary, bezdomność. No na razie spróbuję powiększyć parcelę, tak, żeby tutaj było więcej miejsca po prostu. Mm, też mi coś nie pasuje, bo tutaj chłopaki ścinają drewno, nie? Magazyn drewna tu jest. Yy, I tutaj chłopaki mają w tartaku robić, ale nikt nie robi, więc zrobię tak. Nie wiem, oni tutaj, nie wiem, tną to drewno? Coś powinni robić definitywnie. Aktualnie wrzuciłem tutaj dwie rodziny, nie? Żeby było więcej kłód. Okej, oni to powinni powiększyć, powiększyć, spracować. Będzie chyba, dam tu wysoki priorytet. Czekaj, a tu jest grzybki. Grzybki się już budują, pięknie to wygląda, nie będę ukrywał. O, to zaraz jak zostanie rozwinięte. No potrzebujemy desek, nie? Magazynowanie jelt, yy, magazyn drewna. Czy te rodziny pracują w ogóle? Przeniesienie, rozbierz. Tutaj też nie ma tego zrobionego. Kurde, jest problem.
Hmm. Ja bym te parcele właśnie powiększał. Bo oni potrzebują dużo desek. Hmm. On ma taki sobie magazyn drewna, a w składzie jest, zobacz, drewno opałowe jest dużo tylko, czyli zwykłego drewna nie ma. Czyli dobrze zrobiłem, że tu rodzinę wrzuciłem. O, jest parcela mieszkalna otwarta. Więc co ja bym chciał zrobić? Tylko że ja nie mam desek teraz, cholera jasna. Umożliwia uprawę warzyw. Dopływ jaj za pieniądze. Sad jabłoni. Ej, poczekaj, bo tu są nowe rzeczy. Wytwarza jabłka, zbiór jabłek odbywa się około września każdego roku, roku trzy cztery lata. Zagroda umożliwia hodowanie kóz albo świń. Czy masarnia? Ja bym chyba na początku zrobił trzy ogrody warzywne. To mi się wydaje byłoby fantastyczne. Co nie? Jakby się to zrobiło. Tylko że ja, widzisz, potrzebuję desek od jasnej, ciasnej cholery, nie? Dosłownie. I problem jest taki, że tutaj w składzie ludzie latają. Ty, a pytanko do, do was. O, dostałem rodzinę jakąś chyba, czy nie? Coś w tym stylu. Pytanko do was, moi drodzy, czy jeżeli ja bym na przykład nie miał w składzie rodziny, dziękuję Nadaron, to to jakoś wpłynie tutaj na zaopatrzenie, czy jak? Bo nie wiem. Bo chciałbym usunąć rodzinę ze składu i wrzucić ją do tartaku. Albo do robienia desek, nie? Czy coś takiego. Tak, oni pracują. Aha, no widzisz, no ale to, kurde. Ja nie mam jak tego rozwinąć na razie. Mam, ile mam kłód drewna? dwadzieścia jeden. Poczekaj, parcela mieszkalna. Spróbujmy tutaj zrobić jeszcze parcele mieszkalne, ok? Tam mi widz napisał sad jabłoni. Mógłbyś mi wyjaśnić, dlaczego piszesz, że mam zrobić sad jabłoni, kolego? Nie ukrywam, że byłbym bardzo wdzięczny, bo ja bym się chyba na warzywach skupił. Wiesz? I na zdobywaniu rodzin. To powinno być chyba w porządku. O, dwa są w zastawie. Nie wiem, kłód ile mam? szesnaście. Czy mógłbym jedną rodzinę z kłód zrzucić do tartaku i ją wrzucić po prostu? Dobra, powiem tak. Zrobimy jeden sad, moi drodzy, ogrodu warzywnego. Tutaj, w tej parceli. W drugiej parceli zrobimy, moi drodzy, mm, kurnik, żeby mieć jaja. To będzie druga rzecz. A w trzeciej parceli zrobimy sad jabłoni, jak będziemy mieć deski. I mi się wydaje, że to będzie dobry, dobra akcja, nie? Potrzebuję też miejsca, potrzebuję też kolejnych rodzin, nie? No tu by było na ponad stówę, no to mi się wydaje, że taki ogromny... Dobra, zrobimy taki ogromny targ. Mm, niech będzie. Niech sobie go zbudują. Na stówkę będzie. Budowa zakończona, stragan ze zwykłymi towarami. Perfekcyjnie. Tutaj się powiększa, y, tu się powiększa. A kiedy będę miał więcej rodzin? Bo nie ukrywam, że chciałbym więcej rodzin tutaj mieć. Prawda? Żeby móc więcej rodzin przy, przy, do, do pracy, na przykład tu bym rybki chciał mieć. Wiesz co chodzi? Chciałbym coś tutaj po prostu takiego jakiegoś w miarę zorganizować.
Tylko też mnie irytuje, że zobacz, tutaj robią kłody. Dlaczego ten tartak nie pracuje? W sensie on nie jest połączony. Ja... Boże, proszę cię. Boże, kochany, ja mam dopiero trzydzieści lat. Ja zbudowałem tartak odwrotnie i się zastanawiam, czemu on nie pracuje. Boże, jestem kretynem. Ja naprawdę jestem kretynem. Nie, no powinien pracować tutaj ten tartak. Co jest? Co jest? Przecież patrz. Przecież dobrze go zbudowałem do cholery. Ej! Nie wiem, kazałem im to przenieść, nie? Czy oni dadzą radę to zbudować? No by. Dobra, do składu sobie rodzina ściąga. Oni mają tu kłódki. Rozbudujcie tartak. Pięknie, bracia, praca, praca, praca. Jeszcze tutaj parcelki będą do rozbudowania. Pięknie. Okej. Dobra, na razie dwie rodziny niech tu zapierdzielają po drewno. Ile mam kłód? Kłód mam dziewiętnaście. Prowadziła się nowa rodzina, dzięki Bogu. Okej, tutaj był upgrade'ik zrobiony, tutaj kurczaczki, tutaj jeszcze gówno. Nie, nie, to nie jest parcela z gównem, żeby ktoś nie myślał, tak? Mhm. Nareszcie tartak zrobiony. Od razu tutaj wrzucam jedną rodzinę. Boom. I teraz mi pokażcie, czy oni będą w stanie pracować w tym tartaku. Jest i nie wiem, co oni robią. Tu są kłody. Tu są, y, moi drodzy, deski. Czy ten tartak pracuje? Bo wrzuciłem tu rodzinę przed chwilą. Więc powinien, mi się wydaje, kurde. Całkiem tu pusto. Dlaczego? Kurde. Masz dwa rodzaje drewna. No on tu zbiera kłody. I on w tartaku przerabia kłody na, kurde, na rzeczy, nie? Więc yy, byk ma zajęcie tylko przy budowach i nie może dowieść. <clears throat> Czyli poczekajcie, może ja potrzebuję nowych mm, słupków na, na zwierzątka, tak? Dobra. No nie wiem, no kombinuję, no to chyba tak powinno być, tak? Yy, mam chyba punkt jakiś. Czekaj, tutaj jest perk Origin Dest. To jest E A coming soon, coming soon, coming soon, coming soon, coming soon, coming, coming, coming. Czyli to? Yy, Extra Small Holding, Tides Unlock, ale tu jest, czekaj, to. O, Boże, tutaj odblokować mogę jedną kartę. Pierwsza daje to, druga, co, tu jest coś z świniami, tu jest coś z psami. Tu jest cholera wie co, jakiś mining camp. Tutaj jest Tax Approval General Penalty, Blacksmith Increased, Trade Route Cost Penalty, tu jest Hunting and Fishing Productivity Penalty. Dziękuję jak coś.
Ty, ktoś się orientuje, którą kartę tutaj najbardziej się opłaca, moi drodzy, wybrać? Tak z czystej ciekawości, bo chyba to bym tax approval general penalty, cheaper burgrave upgrades. Tą drugą. Tą z psami? Farming yield, ale ja nie chcę farmić. Ja nie chcę robić farm. Więc po jaką cholerę mi farmy? Jak ja nie chcę robić farm, ja bym chciał żyć z warzyw, z ryb i z tego typu rzeczy, nie? To jest kara na farming. Aha. Czyli będę unlock, cancel and docks, increase export value, minor trades, food. Dobra, zaufam ci. Zaufam ci, kolego, odblokowuję tą kartę. Zaufałem ci, bracie. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że mnie... Mam nadzieję, że mnie nie załamiesz, chłopie. Dobra. Tutaj już budujemy sad, niech się wszystko robi, jest wręcz przeperfekcyjnie. Potrzebuję jeszcze rodziny do ryby i będzie git. Wprowadziła się nowa rodzina, perfekcyjnie, mamy dwie pracujące. Jedna rodzina będzie permanentnie ryby wydobywać, bo to jest potrzebne, nie? Tartaczek się robi i czekaj, tu jest tak. Jedzonko, kurka, sad jabłoni i tutaj byśmy zrobili zagrodę dla kóz, bardzo proszę. Yy, w tej parceli nie wiem, też bym może ogród warzywny strzelił, bo tych ogrodów warzywnych to mi się wydaje, że trzeba nasrać. Mm, tak naprawdę jak najwięcej, to było chyba w porządku. Do upgrade'u tego parcele, czego potrzebują? Są tutaj niespełnione wymagania. A gdzie tu jest wymagania? Church access i water access. Aha, czyli potrzebujecie dostępu do wody. Już robimy studnię. Walniemy studnię może nawet tutaj gdzieś. Ty, jak tu walnę studnię, to im tutaj skoczy, czy nie? Czy ona musi być blisko domu? Totalnie się za- zastanawiam, bo nie mam pojęcia. Czy musi być studnia blisko chaty, czy blisko, kurde, czy mogę ją dupnąć, gdzie bym tylko nie chciał. Tak naprawdę. Powinno być git. Dobra, zobaczymy. Boom. Niech będzie studnia. E, cóż to jest? Owczarnia, młyn, piec chlebowy. To sobie odpuścimy. Tu są mielerze. Wiecie co? O, powiem tak. Chciałbym oprzeć swoją gospodarkę o warzywa, kury i ryby. Co nie? Bo one się będą odnawiać, co nie? Nie wyczerpie mi się to zboże. W sensie złoże. Więc o to bym chciał oprzeć, wiesz, dupnij w jeziorze, będzie wydobywać wodę z jeziora. Nie no, dupnąłem tutaj, zobaczymy. Jak w, studnia w jeziorze, chłopie? Weź, co ty gadasz. Studnia w jeziorze. Ty, ale tutaj nie mam jak kupić za co, bo mam za małą zamożność regionu. Jak mógłbym zarabiać pieniądze? Bo nie za bardzo mam jak kupić tutaj, weźmiemy jeszcze zagrodę dla kóz, nie za bardzo mam jak kupić rzeczy do tego, bo mnie nie stać. Więc rozumiecie?
Mam dwie rodziny, ty, a mógłbym jedną na grzyby wysłać? Pięknie, jedna będzie do grzybków. Okej, jeżeli tutaj, patrz, ale tu jak mi oskrobali las, o kurka wodna. Ty, przy, y, tutaj chyba jest też coś takiego jak y, taka rodzina. W sensie takie coś, co, poczekaj, obóz drwali, chata drwala, tartak, chata leśnika, robotnicy sadzą w pobliżu młode drzewka. Aha, mógłbym go wybudować na przykład w tym miejscu, tego leśnika, i on by mi zalesiał, ten chłop, na przykład, ten, ten teren, żeby to takie było, wiesz, że oni wybudują, oni to zniszczą, ale tutaj to się z jednej strony wybuduje. Czy to ma ręce i nogi? Czy ja dobrze kombinuję, czy jestem już za stary na takie gry i kombinuję jak głupek? Zobaczymy. Pięknie. Dobra, zobaczymy. Tylko będę potrzebował tutaj rodzinę jedną wrzucić. No to chyba da radę, no. Ja sobie zbuduję tutaj posiadłość w ten sposób. O, bo tu mi się podoba. Czy mogę ją jakoś rozwinąć? Czekaj, mury i bramy. Czatownia zapewnia dziesięć miejsc w garnizonie. Zwiększa maksymalną wielkość świty o dwanaście. Co jest lepsze? Czatownia, czyli większość ludzi w garnizonie? Mieszkańcy będą strzeliwać nadciągających wrogów. Nie, wieża garnizonowa by była lepsza. Ale no nie stać mnie na to, kurde. Niech się tylko to rozbuduje, to będzie super. Zrobimy coś takiego. Okej. Zapierdzielać, budować nowe parcele. Dwie rodziny są specjalnie oddelegowane, kurde, bez przydzielonego tego, tego. Nadchodzi zima, czy ja ją przetrwam? Nie no, ryb? Jaja mam jedno, ale gówno. Ryb mam dziewięćdziesiąt siedem. No powinni sobie raczej radzić chyba, kurde. Następna nowa kampania najemników. Ty, a co robią ci moje przeciwnicy? Bo tutaj nie widzę, żeby się coś zrobiło. Uuu, ej, oni się rozwijają! Hopie! Wiesz co chodzi? Na początku czatownia, ale hopie! Oni się rozwijają! Jak tu będzie trzeba najechać ich chyba kiedyś. Chłopy miasta budują już, stary! X D, oni normalnie, stary, budują miasta. Parcele robią mieszkalne, ale będzie najaździk. O chłopiec. Ty, musi, musi to wyjść, musimy się dobrze rozbudowywać, stary. Musimy się dobrze rozbudowywać, bo później będziemy wprowadzać komunkę na wszystkich parcelach, wiesz co chodzi? Tu się jeszcze parcele nie skończyły robić. Nie, tu się, widzisz, ja muszę mieć pieniądze jakieś, żeby te parcele wypełnić czymś. Rozumiesz? Dwie rodziny zapierdzielają, to mam nadzieję, że im się uda jakoś. W tartaku nikt nie pracuje, tragedia. Tartak. Jedna rodzina niech robi w tartaku. Spichlerz jest, to jest. Obóz drwali jest pusty. Na razie zalesiamy tereny. Chłopy muszą zacząć zapierdzielać, nie? Będzie źle. Rybki się robią, drewno opałowe się robi. No na razie jest dobrze. Zależy mi na tym, żeby, żeby zrobić dużą przestrzeń życiową dla moich ludzi do życia, co nie? W sensie obszar robotniczy jest pusty. Chata zbieraczy. W sensie pusty, czyli nie ma grzybków, tak? Okej, to już nie zbieramy grzybków. A oni te grzybki wezmą w pewnym momencie z tego obszaru? Czy nie? W innych miastach jest mniejszość będzińska? Tak, dokładnie. Będziemy robić interwencję o mniejszości będzińskiej.
Tak naprawdę. Chyba że macie jakiś inny pomysł na, naz- na nazwę miasta, nie Będzin, to słucham na czacie propozycję, może nawet zmienimy. Od razu w połowie to. Pewnie ci, co będą szotować, to i tak to zmienią na, na jakąś fajną, nie? Sosnowiec? Nie no, panowie, dobra. To będzie bardziej clickbaitowe. Warszawa. Warszawa. Ci, co będą sobie szotować, niech mówią, że to jest początek budowania Wielkiej Warszawy. To, to będzie bardziej clickbaitowe, tak? Mam dwie rodziny wolne, no to dwie rodziny powinny tutaj ładnie zapierdzielać. Nie wiem, czemu to się nie robi, bo deski niby nie przywiezione czy coś, cholera wie. Tartak wreszcie pracuje. Obóz drwali robi. Zalesiacz zalesia? Czy nie? No powinni to zalesiać, kurde, jakoś. Hmm. Niby parcele się zaczynają robić. Kościół ma najwyższy priorytet budowy obecnie, nie? Więc zero kamienia jest też. Ale tutaj donoszą regularnie rzeczy, więc... Kościół ma największy priorytet budowy, no bo wiadomka, nie?